Te łatawek.
Tak.
Ta łatawek.
Tak.
Tamta łatawek.
No.
Widzisz?
Tak. I teraz, Krzysiek, wiesz, dlaczego oni mi tłumaczyli?
Dlaczego?
Patrz. Bo, że tego prysznica...
Nie, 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 nie.
Bo ty byś chciał dosunąć go do ściany? Bo okno się nie otworzy wtedy.
Otworzy się okno, ja próbowałem.
Ale jak? Jak dosuniemy tą ścianę o tu?
Tak, to może tu.
No to nie otworzy się chyba. No, tak.
Otworzę się, patrz. Patrz.
No.
Weź.
Tak, no teraz się otwiera. Bo...
No i widzisz, o. O, i tu stanie.
Tak.
O.
No.
I będzie ci się otwierać.
Ale Krzysiek, o to chodzi. Nie, to klamka się otworzy.
No i starczy.
Ale to się nie odchyli.
Odchyli się. Odchyli się. Odchyli się.
A czekaj, a tu w ogóle jest ta ścianka, tutaj jeszcze jedna taka na prysznic? Czy to już tak jest bez tego?
To jest bez tego. O, zobacz.
To poczekaj też, Krzychu, zobacz. Bo chodzi o to, żeby to leżało tutaj, nie?
Tak. A można dać, wiesz co?
No.
Tą.
Bo teraz brodzik trzeba by przesuwać, żeby woda nie ciekła.
Ale czekaj, czekaj. Ale czekaj.
Tak.
Można dać tą niebieską płytę.
Tak.
I później będzie odstęp i na to. Oto.
Na to, ale tego prysznica jak nie przesuniemy, to poczekaj.
Tak.
Ale tak może zostać, jak teraz tu jest?
Nie! Do przodu.
Wszystko to chcesz przesunąć do przodu.
Tak. O tu.
A ten rurę się da przesunąć pod spodem?
Da się.
Aha. No dobra. To wytłumaczyliśmy chyba, o co chodzi.
Tak.
Dobra. A i Krzysiek, tylko że wiesz, że wtedy te rurki będą na wierzchu.
No na wierzchu, bardzo dobrze.
Może tak być.
Może być.
No to żebyś potem nie mówił, że wiesz, że majster źle zrobił, że rury są na wierzchu, nie?
Nie, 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 nie.
Tu też są rury na wierzchu w sumie, więc wiesz, no.
No.
Co to za różnica, no.
Widzisz. No.
Tu jest rura na wierzchu, no.
No. Patrz, tam rura.
No tak. No.
No.
Ma być o tak jak tu. Po ściany. Bezpośrednio. Bez odstępu. O to chodzi.
Tak.
Tak. No. I się dogadali, nagrałem film.